Czego używam do Get Unrrady With Me? Pracując w Elever. I stwierdziłam, że to będzie fajny moment, żeby nagrać taki film, ponieważ przyszła do mnie świeża dostawa moich ukochanych produktów, więc zaprezentuję, czego używam i bez czego nie mogę żyć. Generalnie number one żel do mycia twarzy i powiem Wam tak. Po tym, jak mi się skończyła ostatnia butelka, zamówiłam sobie przy okazji, o, sięgnę tutaj, ten produkt. To jest wiralowy olejek, który dla mnie <clears throat> nie był fajny. <laughs> Więc teraz tak, Perfect Clean. Ja to nazywam w ogóle olejkiem, to jest żel, ale ja mam wrażenie, że to jest po prostu produkt jakby do dwuetapowego mycia. Starannie oczyszcza skórę, usuwając z jej powierzchni wszelkie zanieczyszczenia oraz pozostawiając oraz pozostałości makijażu. Daje uczucie odświeżenia, widocznie matowi skóry, jednocześnie nie wysuszającej. Jest to żel seboregulujący. Ja mam cerę przetłuszczającą się i to pewnie widać po całym dniu, że się błyszczę gdzieś tam. W ogóle makijaż mam wykonany produktami Elever. Cały, calutki, co sądzicie? I ten makijaż mam, teraz jest godzina 17:30, makijaż mam od 8:15, 8:15 chyba jakoś. No, tak wygląda. Nakładam puder, trochę się błyszczę, no bo mam cerę, tak jak powiedziałam, błyszczącą. Myję sobie rączki. I słuchajcie, dla mnie ten żel game changer. Pokażę konsystencję. To jest naprawdę konsystencja żelu. I słuchajcie, pokażę, jak on zmywa makijaż. Co najważniejsze, nie szczypie w ogóle w oczy. Kurde, mogłam zrobić połowę tym drugim olejkiem, żeby Wam zademonstrować, dlaczego ja kocham ten, bo tamten po prostu on mi nie ściąga całkowicie makijażu. Ja zawsze robię dwuetapowe oczyszczanie, a mam wrażenie, że z tym żelem nie muszę go robić. I co jest dla mnie najważniejsze, on ten tusz już tak naprawdę ściąga i ten tusz nie zostaje poniżej, tak? Dobra, chwilunia, muszę zmyć. W ogóle pamiętajcie, nie wycieramy twarzy zwykłym ręcznikiem. Ja używam chusteczek bambusowych.
No serio, ja mam wrażenie, że ta twarz jest super oczyszczona. No nie mam absolutnie zastrzeżeń do tego żelu. Ok, następny krok. Już Wam pokazuję. Zrobimy sobie przy okazji... W ogóle widać, że ja używam tych produktów, prawda? Opcji! Jak szef to będzie oglądał, to przepraszam. Peeling od Panapi to jest w ogóle bestseller Elever i nie dziwię się wcale. On ma zarąbistą taką konsystencję, to znaczy nie wiem, czy to jest konsystencja, czy w zasadzie formuła. Bardzo taki sypki produkt. Ja sobie delikatnie moczę palce i nakładam go tutaj. Wszystko leci, tu mi spada, ale dobra, to chyba autentyczność jest w zasadzie najważniejsza. Ten mikrofon taki wielki. O Jezu, jak to się... Ja już mam glass skin, używając tak naprawdę tylko peelingu. Bo... Sztos. No po prostu sztos. Jest to sztos. No i czółko oczywiście, że tutaj musi być porządna ilość peelingu. O. Ja sobie ten mikrofon może ściągnę i położę obok. No i cyk, pyk, zmywamy. Ale co wam mogę zagwarantować, żadnych tutaj śladów użytkowania tego peelingu nie będzie, bo on jest bardzo delikatny. Kocham. Miłością prawdziwą. Przepraszam, ASMR. Skin Balance, tonik nawilżający, który stosuję praktycznie, można powiedzieć, że do wszystkiego. I pokażę Wam, jak moja cera wygląda przed tym tonikiem i zaraz zobaczycie, jak wygląda po. Bo tym naprawdę da się osiągnąć glass skin. I czekam, aż tonik się wchłonie. Ja naprawdę po pierwsze nakładam go między różnymi krokami pielęgnacji, ale też dodatkowo stosuję go jako fikser do makijażu. Kremik pod oczy. Kurde, ta konsystencja jest... No... Mogłam denko zrobić i pokazać produkty, które zużyłam. Psi.
Nie wiem, czy nakładacie krem też na powiekę. Ja nakładam, bo mam wrażenie, że one są jakieś takie delikatnie suche. Ale wspaniały jest ten krem. Wspaniały! Po aplikacji kremu robię sobie drugą turę toniku, bo dlaczego nie? Skóra musi być nawilżona. Teraz najważniejsza rzecz. Wyciągnęłam z lodóweczki Elever Skin Dream. Krem na noc mega nawilżający. I teraz chcę Wam właśnie pokazać, jak ta pielęgnacja pięknie się uzupełni. Bo to naprawdę będzie super wyglądało. I przy okazji wykonuję masaż twarzy, króciutki. Po pierwsze, żeby zliftingować buzię, a po drugie, żeby krem lepiej się wchłonął. I teraz najważniejsza rzecz, o którą jest milion zapytań. I tutaj mam zużyty produkt i nowy zamówiony. Eleverlash. Kto zna Elever od długiego czasu, wie, że po prostu Eleverlash to jest produkt, od którego my zaczynaliśmy. I powiem Wam, no chyba widać w zasadzie, jak moje rzęsy wyglądają po Eleverlash, bo ostatnio nawet na live'ie wszyscy się śmiali, że ja mam sztuczne rzęsy, a tu jak się okazuje prawdziwe. I już Wam mówię dlaczego, bo właśnie dlatego. I nakładam odżywkę. Widzicie, jaką ona ma konsystencję? Takiego żelu i ona nie wchodzi po prostu w oczy. O. I drugi najważniejszy produkt dla mnie na wykończenie Eleverbrow, odżywka do brwi. Też w żelu, mega wygodny aplikator i sobie smaruję na brwi. Ja nie mam na brwiach nic nałożone. No. I to by było na tyle. Dajcie znać, co uważacie. Czy testowaliście pielęgnację Elever? Bo moim zdaniem warto. Zobaczcie, jaki efekt glass skin.